I have called this land my home since before time began, before the realms lost their gods, before the soil was drenched thick with blood. Mount Starkarag, the impenetrable fortress of King Brahm's dwarves, has stood longer than the dwarves themselves can remember. These lesser creatures and their wars. For centuries the dwarves have brought invaders to their knees. But this citadel, so worthy of my attention, has never seen dark days such as now.
The Vaettir magic works. The Dwarven scouts do not expect our attack. My warriors await your signal. <laughs> At last, Brom's fortress is mine.
Evil has infiltrated the dwarven fortress. The stench of dark sorcery engulfs this mountain. This foul darkness threatens the dwarven people and the comfort of my lair.
Po co to resetujesz? Dzień dobry.
Po co to resetuję? Dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy to dzisiaj bez kamerki, bo Wojtek się obraził na kamerkę, bo się wstydzi swojego szpetnego ryja.
Tak. Odezwę się.
Zaczynamy dzisiaj grę Orcs and Elves. Tutaj już słyszycie taki epicki soundtrack, zapewne po zmontowaniu. W grze nie ma oficjalnie tego, ale wcześniej na E3 w 2006 roku był trailer intro tej gry i które zapewne będzie zmontowane razem z tym filmikiem i sobie obejrzycie. Dobrze, no to przejdźmy do gry. Gra była wydana oryginalnie na telefony komórkowe z Javą w 2006 roku, a to jest wersja na Nintendo DS z 2006 roku. Tak. Nagrywamy tylko górny ekranek z DS-a, no bo na dolnym w sumie nic się nie dzieje. Orcza armia połączyła siły z potężną sektą mrocznych elfów znaną jako Vaettir, siejąc zniszczenie w krainie krasnoludów króla Brahma. Starożytna magia twojej gadającej różdżki poprowadziła cię, abyś odwiedził halę Brahma, aby zbadać dziwną wiadomość i znaleźć króla. To, co odkrywasz po przybyciu, jest gorsze niż się kiedykolwiek spodziewałeś. Jako syn elfiego poszukiwacza przygód Eola, przyjaciela króla Brahma, twoim obowiązkiem jest znalezienie źródła tej tragedii. Twoja magiczna różdżka jest w osłabionym stanie, ale jej moc rośnie. Ty jesteś blisko źródła jej magii. Różdżka jest bardziej zaprzyjaźniona z dialektem tej krainy, więc będzie mówić do ciebie i ofiarować tłumaczenie, jeśli będziesz go potrzebował. Używaj swojej różdżki mądrze i słuchaj jej rad. To jest klucz do twojego sukcesu. I tak podróż się rozpoczyna. Tak. No i tutaj właśnie widzimy mapkę, to jest już górny ekranik, przez chwilę był dolny ekranik. I widzimy, gdzie jesteśmy w tej górze. I zacznijmy grę.
Stoisz w wejściu do krasnoludzkiej krainy króla Brahma. Dzierżysz gadatliwą różdżkę nazwaną Elon Miecz, skórzaną zbroję, zenchantowaną mapę i co? I quest log, eliksirek energii, ale to jest taki, wiadomo, dla fanów fantasy, alkohol krasnoludzki i pierścień Heirloom. No Heirloom, no to jest w grach takie, no wygląd, takie coś od wyglądu, co nie? Po prostu.
Halt!
Halt! Być ty przyjaciel czy wróg? Mówć! Jesteśmy przyjacielami króla Brahma i podróżowaliśmy z daleka, aby go zobaczyć. Odwiedzacie nas w czasie wojny. Jesteśmy opanowani przez hordę złych orków. Zaskoczyli nas w nocy. Ale walczyliśmy ciężko. No i coś dalej, co nie? No coś tam gada, czy nikt nie był wysłany na pomoc. Nie będę tak tłumaczył tak całego, bo w sumie sami możecie sobie przeczytać, będę mówił konkretnie sens, bo tak całe to tylko będę się zacinał, jak nie będę znał jakiegoś słówka. I poza tym, co? No, będzie to przedłużać tylko gameplay. No, przyszli szybko, potężna, mroczna magia zakłopotała nas. Wzięli całą naszą siłę, aby przytrzymać walkę. No. No coś, że musimy... Różdżka powiedziała, że musimy uratować ten lud, tego króla Brahma. A ten krasnolud, że nasza pomoc będzie potrzebna. Dobra, no to zacznijmy grę. O, drzwi, no dobra. Chwila, dobra. Golda zbieramy. Niszczymy wszystko. Można zniszczyć może. Dać robaczki. Dobra, pójdźmy dalej.
Co tak sądzisz o tych szczurach?
Piękne!
A te ich czerwone oczy wpatrują się wewnątrz twojej duszy.
No.
I co tam widzą?
Nie wiem.
To się spytaj. Notatka Nestrego, dzień pierwszy, na, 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 na. No coś, że zaatakowali się orkowie i byli gdzieś zamknięci bez wody, jedzenia i jakiś przyjaciel tego, co to napisał, zginął i ogólnie wszyscy zginęli. To ork. Ork rekrut.
No to dawaj.
Ra, ra. Teraz go rozwal. A co tu robisz, elfie? Na jakieś tam grzmoty, pioruny. A coś, że nie jesteśmy tak naprawdę elfem. No i niech nam powie, co się tu w ogóle stało. Dobra. No coś, że byli zaskoczeni w nocy, nie wiedział nawet dokładnie, co się działo ten. I że nam podał klucz. I że nam podał hasło do tych drzwi. To są takie właśnie drzwi na takie hasła, co ci krasnoludowie gadają. I trzeba klikać w odpowiednie te. A jak się pomyli, to energię zabiera, dlatego...
Żółty, czerwony, niebieski, zielony.
Czekaj. Dobrze, że pamiętasz. Ale ja tutaj na dolnej tej jest quest log. I ja zamierzam się na niego popatrzeć. Ja. No i gdzie był ten quest log? Co? Słoneczku?
Nie ma! I co ty na to?
Czarno!
<laughs>
O kurde. Bo mi się przyciski pomyliły. Ja mam jedno A. Quest log. Dobra, tu jest quest log.
Dobrze pamiętałem.
Czyli tak, żółty, czerwony,
Zielony, niebieski.
<laughs> żółty, czerwony, zielony, niebieski. Dobra. A można tak od razu to klikać? Można. Żółty, czerwony, zielony, niebieski. Ale epicko!
Oh, damn!
Kurde, znów zły przycisk.
Czy tu po lewej jest mięso?
Nie, bo już go bo już jest zeżarłem.
Czy to był keps? Ale czy to był keps?
Czy zwykłe mięso nad ogniem to jest kebab?
Tak.
Okej. Okej. Zgadzam się. Niech ci będzie.
O, tu jest takie fajne mięsko na przykład, na tym się kręci ładnie.
To jest kebab według ciebie?
Pokaż, podejdź. Nie, nie rozwalaj tego jeszcze. Ale bardzo... Musisz przyznać, Mateusz, że nie wiem, jak to powiedzieć, ale mi się bardzo podoba.
Nie wiem, jak to określić. Symfonia aromatów tego mięsa naprawdę zasługuje na uznanie europejskich władców średniowiecza. Tak. Widzicie tutaj, jak się delikatnie opieka z każdej strony, aż normalnie nie można się opanować, żeby tego nie spróbować.
A zobacz, zobacz, jaka fajna animacja.
Dobra, koniec udawania Makłowicza. Co jest? Taka śmieszna historia, nie ma kamerki, to teraz nie zobaczycie. Ale dzisiaj idę sobie przez Wrocław. Mam koszulkę z preordera Dooma, z napisem Doom. Jakiś koleś z 30 lat nagle mówi do mnie: ty, Dumik, pozdrowienia! Jakiś koleś 30 lat, jakby tak się zachowywał trochę jakby po piwie jakimś.
<laughs> No.
Jesteśmy zbyt źle przygotowani. Znajdź szybko portal tego. Dobra. No, że musimy znaleźć jakiś portal ognisty.
Ja nie dokończyłeś tej historyjki o tym gościu.
No i poszedłem dalej.
I to jest koniec historii?
Tak.
Brawo!
Epicka.
Nie wiem, czy mikro jest dobrze ustawione, jaki był dźwięk na ostatnim filmie.
I don't remember that.
No to se przypomnij.
Co jest, orku?
I ci zaraz zjedzie, ale też.
O kurde, ty, aha, bo ja zapomniałem, że my gramy... Bo na wersji komórkowej się nie ustawia poziom trudności, a tu gramy na takim w sumie trudnym. O, odblokowałeś galerię obrazów. Ciekawe, co to jest. O kurde. Coś różdżka chce. Nie wiem co.
Ten odgłos tupania fajnie zrobiony.
Czekaj, czekaj.
Bardzo fajnie zrobiony.
Zjem sobie eliksirek, mam energii, znaczy nie mam. No chodź tu.
Chamie?
Dam, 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 dam.
Czemu ty się nie cofniesz?
No po co? Przecież jak ja się cofnę, to w tym samym czasie on zrobi krok naprzód. Tak samo odległość ciągle będzie.
Ale sprytny.
O, level bije.
Oh! Oh damn! Brawo!
Brawo! Brawo!
No.
O kurde. One są ciężkie.
Warto było?
Cio! Gram teraz! Co tutaj robisz? Bezpiecznie kręcić się po tych częściach. Szukamy ognistego portalu. Możesz pomóc nam znaleźć jeden? Jest czerwony portal za drzwiami czerwonej runy, ale będziesz potrzebował koda, aby odblokować to. Powiedziałbym ci kod, ale moja pamięć... Och, napisałem kod na zwoju. Podążaj za mną, znajdę tamten zwój. Gdzie położyłem tamten zwój? Ach tak, to ten. No i dobra. Fajnie. No i wszedł pod ziemię. Czerwony, zielony, żółty, żółty.
Biegnij! Do drzwi! Biegnij!
Czerwony, zielony, żółty, żółty.
Czerwony, zielony, żółty, żółty.
Brawo!
O kurde. Najpierw to ja się uzdrowię. A teraz go rozwalę. A wszystkie potwory rozwalę w tej planszy. Pospiesz się, wejdź w ognisty portal bez strachu. Do więzienia. Dobra. O, jest opcja, żeby zapisać grę. Oczywiście, że chcemy zapisać. Dobra, zapiszemy na trzecim, będziemy zapisywać. Bo trzy to jak trzy nierozłączne paski na dresie. Dobra, wchodzimy do legowiska smoka. Cutscenka.
Epickie! Te pościgi, te wybuchy.
Widzisz? Przeszliśmy pierwszą planszę, jeszcze 15 minut nie minęło.
Sprytne.
To wkracza do mojego legowiska niezaproszony i niezapowiedziany. Nasze przeprosiny, wielka smoczyco, jestem Elą, ble, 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 ble. Nie bij mnie.
Przesłuchanie.
No tutaj sobie czytamy, co nie, że oni rozmawiają, że ta różdżka mu gada, że jestem słaby, ale... I coś takiego. I że potrzebna mi broń. No i to jest jej nastrój tej smoczycy. O ile dobrze pamiętam, w wersji komórkowej nie było czegoś takiego. Tam jest w prawym górnym rogu. I chyba to działa tak, że jak jest gorszy nastrój, to ceny są większe, jak lepszy, to mniejsze. Chyba jakoś tak to działa. Okej, teraz na dolnym ekranie się wybiera, co bym chciał kupić. No ale to nie jest takie ważne, co nie. A czekaj, o, bo tu jest, bo tu na dole jest coś takiego.
Ale fajne. To wy tego nie zauważycie, ale na dole jest coś takiego, że jak jest cena, było 75 za zbroję, to można sobie ustawić, że mniejszą albo większą, mniej albo więcej pieniędzy chce się dać. Ja dałem, że zamiast 75 70 i tak mi zaakceptowała, a jakby pewnie nie zaakceptowała, no to pewnie by miał jakiś problem, by mnie pewnie zjadła ta smoczyca. Na szczęście do tego nie doszło. Dobra. Eli portal do więzienia jest flame, jest płomieniasty, coś takiego. No flame to płomień. Powinniśmy szukać więzienia obok. To jest obok tego, z którego przyszliśmy, przy wieży z niebieskich kryształów. A te właśnie kryształy to one uzdrawiają. Sobie z nich skorzystam. Tutaj jeszcze sobie poczytajcie, tutaj są takie ładne.
Poczytajcie.
Poczytajcie sobie. O ile dobrze pamiętam, tak, są to takie pomniki. Komu tam dedykowane, że jakiemuś krasnoludowi, który był wielkim kowalem. I że bez jego pomocy nie można byłoby wykuć zbroi ze smoczej łuski. A to jest jakiemuś Gerkowi tego dedykowane, który pomagał tej Gai i w ogóle, i w ogóle, i że dawał jej łuski. Czy coś takiego. O, znów jakiś obrazek w galerii obrazów odblokowałem. Co to jest dokładnie? Nie mam pojęcia. Jak oceniasz grafikę tej gry?
Ma grę na przenośną konsolę może być.
To tutaj sobie czytamy, że jakiś krasnolud sobie postanowił znaleźć smoka. No i teraz to już znalazł tą Gaję. No i że ona jest w złym nastroju, coś tam. Dlatego jej dzisiaj nie odwiedzi następnego dnia. I że zagroziła, że go tam upiecze, jak go jeszcze raz zobaczy. I że teraz umiera z głodu i nie jest zbyt dzielny, aby porozmawiać z Gają, stanąć twarzą w twarz z Gają. Nie może się ruszać, strach, śmierć. Tak się kończy. Dobra. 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 To chwilę, ja sobie tu zapiszę. Zapiszemy sobie też w programie.
Tak. I to by było dzisiaj na tyle, niecałe 20 minut.
No, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie na naszego Facebooka.
Kolejna plansza. Kolejna plansza w następnym parcie. Siema, cześć.
Cześć.